Dzień dobry kochani, witajcie, witajcie. Zobaczymy, co karty chcą Wam dzisiaj przekazać, co powinniście usłyszeć od kart teraz. Oczywiście z kim przesłanie ma rezonować, będzie rezonowało, a z kim nie, to zapraszam na live bądź czytanie prywatne. Karty pokażcie proszę, co moi widzowie powinni usłyszeć od kart teraz. Co moi widzowie powinni usłyszeć od kart teraz. Karty pokażcie proszę, co moi widzowie powinni usłyszeć teraz. Powinni usłyszeć teraz. Co moi widzowie powinni usłyszeć teraz. Ok. Karty pokazują tutaj z tasowania, wyskoczyła nam karta wieży, czyli jeżeli u kogoś pojawiła się jakaś taka sytuacja, która spowodowała, że coś tam u Was jest w jakiś sposób zaburzone, coś runęło, coś nie idzie po Waszej myśli, tak? No to tutaj też tak w ostrzeżeniu karty pokazują, jakbyście bali się zmian, tak? Mamy sąd ostateczny w ostrzeżeniu, w przyczynie problemu, możecie bać się zmian i trochę się trzymacie kurczowo tego, co runęło, co już nie jest dla Was korzystne. Natomiast karty podpowiadają tutaj w karcie rady, że warto podjąć jakieś konkretne działania. Tutaj już nie ma co czekać. Tutaj należy działać zdecydowanie i no, być może trochę nawet przyspieszyć. Dlaczego? Ponieważ okres taki bolesny, który był dla Was, on już na ten moment się kończy, tak? Macie szansę wejścia w nowy etap w życiu. Być może to nie jest dla Was na ten moment łatwe, ale jeżeli wyrwiecie się z jakiegoś takiego marazmu, przestaniecie być bierni, zaczniecie konkretnie działać, przede wszystkim zdecydowane kroki, przestać się bać, przestać blokować te zmiany, bo pamiętajcie, że zmiany w życiu są nieuniknione. I tutaj pojawia się karta śmierci. Ona być może nie wygląda radośnie, natomiast mówi o tym, że odchodzi coś bardzo bolesnego, kończy się jakiś trudny etap i pamiętajcie, żeby przyszło coś nowego, stare musi odejść, a żeby to stare odeszło, my musimy poniekąd temu troszkę pomóc, tak? Więc nie czekajcie z założonymi rękoma, aż coś zadzieje się samo. Nie blokujcie tych zmian, nie bójcie się tych zmian, bo to mogą być zmiany dla Was na lepsze. Należy podjąć konkretne działanie i teraz postawić, przede wszystkim dołożyłam sobie jeszcze intuicyjnie jedną kartę dla Was, postawić na takie zdecydowane, konkretne działanie, ale na pewność siebie. Pamiętajcie, że Wy macie wewnętrzną taką siłę, wewnętrzną moc w sobie i jesteście w stanie ujarzmić wszystkie słabości, lęki i obawy. Pamiętajcie, że tak naprawdę los jest w Waszych rękach, to od Was zależy, jak będzie wyglądało Wasze dalsze życie i to Im szybciej zaczniecie działać, tym szybciej pojawią się te zmiany, tak? Tym szybciej pojawi się nowy etap, tym szybciej pojawią się nowe możliwości dla Was. Życzę Wam spełnienia, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, niech się Wam darzy. Ściskam, pozdrawiam, tarocistka Olimpia.